Witam, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zmienić lampy w Ursusie. Idź, misiek, sio. To trzeba tak, mieć płaski śrubokręt i tu wykręcić. No i teraz trzeba tutaj to wyciągnąć. Tutaj odpinamy kostkę. Krótki światła też trzeba odpiąć. No bo krótki światła zostawimy. Tutaj to wyciągniemy. Właśnie. Tu trzeba taki zapadkę wyciągnąć. I wtedy właśnie dojdziemy do lampy. Do żarówki. A więc to należy delikatnie tutaj przekręcić właśnie. I po delikatnym przekręceniu można wyciągnąć. O tak. No i żarówkę można teraz już wyciągnąć swobodnie. Jak widać, wypoliło się. Żarówka się wypoliła właśnie, zerwała się. Takiej teraz jakości właśnie żarówki produkują. I to jest właśnie ile? 40 watów. A teraz będę wstawiać halogenowe H4 dokładnie i one będą miały 70 wat. Żeby lepiej było mi światło świeciło. O właśnie, teraz taką będę wstawiać. 70 wat H4. No to trzeba to wyciągnąć znowu. Cyk, fuch. Tu włożyć. Czekajcie, to było tym do dołu. Dobra. I to wsuwało się tu. Idź, misiek, wynoś się z garażu, wynoś. No i to trzeba wciść teraz tu i przekręcić w tamtą stronę. No i teraz można podpiąć już kostkę. No i kostka przychodzi tak. O. Jak już jest przypięte, to teraz można wsadzić. Trzeba pamiętać, żeby tutaj w taką dziurkę trafić. O, w dziurkę i teraz przykręcić można już. I lampa gotowa. Za chwilę sprawdzimy, jak świeci. No to teraz robimy próbę światła.
No widać oczywiście poprawę, ale to też lepiej zaświeci na załączonym silniku. Teraz długi, krótki. No i teraz to dobrze świeci ta lampa. O, jak można zobaczyć się na zewnątrz dzieje, jak zaczęło padać teraz. No okropnie. Szpetna pogoda. Już tego deszczu jest dość. Ale niby 72, a to nie robi za dużo różnicy teraz. Może dopiero będzie lepiej to widać, jak będzie wzięte i odpalony silnik. Może lepiej zaświecą. Bo tak zazwyczaj bywa. Żeby mimo te drzwi nie trzasły po lakierze. A, dobra, na oponie się zatrzymało, to tyle dobrze. Dobra, bo okazało się, że tamto, tutaj jest na odwrót założona lampa, bo była na odwrót założona właśnie. I tutaj była chyba jeszcze oryginalnie żarówka, nie wiem, czy jest oryginałka, czy nie, z Ursusa jeszcze. Ale musi być założono tak, o. Tak właśnie, tak. A tam była źle dano i tak założyłem, była źle tam właśnie dano i temu źle świeciło. To musi być tak założono. Są klosze jeszcze oryginalne. Tu nie ma nic zmieniane. Sprawdzimy, jak świeci. O, właśnie o to chodziło mi. Tu jest dobrze, no tamta jest źle. Teraz są długie. Na długich bardzo różnicy nie ma, ale na krótkich jest różnica. To trzeba to poprawić. O, i właśnie to trzeba obrócić. O, tak się robi. Przekręcę. I to wyskakuje. Teraz to trzeba ściągnąć. Albo przełożę to tak. O. O. I cała filozofia w tym właśnie polega. Tu tylko trzeba kostkę wpiąć. Chwila, moment, ona tak ma być. To tak, żarówka ma być właśnie tak. A kostkę trzeba założyć teraz tak. I cała filozofia w tym zakładaniu, żeby dociść to. Tutaj w taką zapadkę trafić. Cyk, cyk. I lampa wymieniono. Tutaj też żarówka jeszcze prawdopodobnie oryginałka, ona zostanie. Bo te lampy prawdopodobnie nie były wymieniane jeszcze nigdy, bo ten ciągnik to jest na gospodarstwie tutaj od zawsze. No i trzeba teraz wkręcić.
O, coś nie chce chycić. Co tam się zepsuło coś? Albo trzeba śrubokręt przynieść. A nie, krzywo. No i lampy założone, można robić próbę światła. Coś krzywo zaś, coś zaś jest krzywo. To się mogła lampa przekręcić, że tak krzywo. A to się poprawi za chwilę i będzie prościutko. A długich no też bardzo dobrze świecą. To się widzimy za chwilkę. No to odpalamy. Idziesz! No w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Tak właśnie się wymienia lampy w Ursusie C360. Trzymajcie się, na razie, cześć.